As I stood there, I realized I was actually in hell.
Gdy tak stałem, zrozumiałem, że jestem w piekle.
A radiant beam of light encircled darkness above me.
Nagle z góry przeciął ciemność snop światła.
As this light touched my face, I felt an awesome presence go through me, and my entire body seemed to lift off the ground and be translated up into this light and radiance.
Dotknął mojej twarzy i poczułem, jak przenika mnie fantastyczna obecność. Moje ciało zostało uniesione w stronę światła i blasku, który promieniował z otworu nade mną.
As I'm being drawn up into it, I can see that it's coming from a circular shaped opening far above me.
Czułem się jak drobina kurzu przyciągana przez światło.
I feel like a speck of dust being drawn towards this light.
Zastanawiałem się, czy to się dzieje naprawdę.
As I'm being drawn up towards it, I thought, is this real?
Obejrzałem się za siebie. Daleko pode mną widziałem ciemność.
I look back over my shoulder, far beneath me, I could see the darkness.
Wciąż nie rozumiałem, czym było to światło, ale zacząłem poruszać się w jego kierunku.
Still not understanding what this light was, I began to move up to the opening, enter it.
Wtedy zauważyłem, że to był tunel.
As I was drawn into the opening, I could now see that it was a tunnel.
W oddali dostrzegłem jego światło.
As I looked along the length of it, I could see the source of the radiance. My first thought is the center of the universe.
Pomyślałem, to jest centrum wszechświata.
Look at the light.
Co za jasność, co za moc.
Look at the power coming from there. As I'm being moved towards it, I watch the wave of radiance comes up.
Poruszałem się w kierunku źródła i widziałem falę blasku.
As this wave of light comes off the source, it touches me, and I feel warmth, comfort.
Dotknęła mnie i wtedy poczułem ciepło. Psychiczny komfort.
All that kind of fear and darkness just seems to go out of me, and I feel a living light go through me.
Cały strach i ciemność wydawały się ode mnie odchodzić. I czułem żywe, przenikające mnie światło.
Shafts of radiance come out from the central core.
Biały ogień z samego centrum.
It's like a white fire.
Z miejsca, w którym byłem, widziałem, jak rozchodzi się ta olśniewająca jasność.
Phenomenal radiance in the central core. From that, I watched this brilliant light piercing out.
Pomyślałem, że nawet gwiazdy, nawet konstelacje muszą mieć swoje źródło w tym centralnym punkcie.
And I thought, even the stars in the universe, even the constellations must find their energy source from this focal point. What is that light? Is there someone here surrounded by this radiance?
Co jest tym światłem? Czy ktoś tam jest, otoczony blaskiem?
As I questioned that in my own mind, a voice spoke to me from the center of the light.
I wtedy usłyszałem głos z centrum światłości. Ten sam, który przemówił do mnie w karetce, podpowiadając mi modlitwę pańską i pytając mnie, czy przebaczę.
The moment I hear his voice, I recognize it to be the same voice that spoke to me in the ambulance, telling me the Lord's Prayer and whether I forgive. And he said, Ian, do you wish to return?
Zapytał, Jan, czy chcesz powrócić?
If you wish to return, you must see in a new light.
Jeśli chcesz wrócić, musisz patrzeć w nowym świetle. Przed moimi oczyma pojawiły się słowa: Bóg jest światłością i nie ma w nim żadnej ciemności.
Words appeared in front of my eyes. God is light, and in him there is no darkness at all. I thought, God is light. Could that possibly be God?
Pomyślałem, Bóg jest światłością, czy możliwe, że to Bóg?
And there's no darkness at all.
I nie ma w nim ciemności.
I've just come from darkness. Whoever this being is, he is completely separate from darkness.
Właśnie przybyłem z ciemności. Kimkolwiek ta istota jest, jest całkowicie oddzielona od ciemności.
I see no shadow. I see no evil. Only pure white radiance.
Nie widzę żadnego cienia, żadnego zła, tylko czysty, biały blask.
And he knows my name. Could it possibly be God that I'm standing in the presence of, talking to? I thought if it is, he must be able to see my spirit absolutely naked.
I zna moje imię. Czy możliwe, że ten, przed którym stoję, to Bóg?
He must see everything.
Pomyślałem, że jeśli tak,
I began to pull back.
As I began to pull back towards the darkness of the tunnel, I watched a wave of radiance come off him.
To widzi mojego ducha całkowicie obnażonego. Widzi wszystko.
I expected him to cover me and literally catapult me back into the pit.
Ze strachu zacząłem się cofać w stronę ciemności i wtedy zobaczyłem wychodzącą od niego falę blasku.
But as this wave of light emanated forth off him, it moved through me.
Spodziewałem się, że wrzuci mnie prosto do piekielnej otchłani, ale ona przeniknęła mnie.
All I got was love. The love was causing me to literally blow up.
Poczułem ogromną miłość.
I thought, what am I?
Ta miłość uwolniła we mnie szloch.
And I could feel an acceptance coming. I said, God, you can't love I've cursed you more love.
Po prostu wylewałem morze łez i poczułem się zaakceptowany.
I thought, oh God, sins. I slipped around and paid more.
Boże, Ty nie możesz mnie kochać, przecież Cię przeklinałem.
And as the love kept coming, I then literally divulged what I knew to be the most debilitating of my life.
Więcej miłości. Powiedziałem, grzeszyłem, spałem z kim popadło, brałem narkotyki.
As the light began to open up, I became aware in the center, I began to make out a man's bare feet.
Miłość wciąż napływała. Wtedy wyznałem to, co uważałem za najobrzydliwsze rzeczy z mojego życia.
Around his ankles were dazzling white robes, garments, not garments of cloth, but garments of light.
Gdy światło zaczęło się otwierać, dostrzegłem w jego centrum bose stopy. Wokół kostek lśniła biała szata.
As I looked out and saw that, I began to lift my face up to see the chest of the man, and his arms were outstretched with dazzling white robes, as if to welcome.
Nie z materiału, ale ze światła. Podniosłem oczy i ujrzałem klatkę piersiową człowieka, jego ramiona okryte białymi szatami były wyciągnięte do mnie w geście powitania.
As I looked, I knew that I was looking at
Wiedziałem, że patrzę na Boga.
such
Byłem przepełniony bojaźnią. Nieprzygotowany.
awestruck. You can't be prepared.
Nie da się przygotować na przeżycie czegoś takiego.
You have no way you can be prepared to see this. You just stood there in absolute amazement.
Stałem w absolutnym zadziwieniu.
And as I looked towards his hair was radiance.
Biały blask otaczał jego włosy, a twarz tryskała światłem.
Out of his face appeared to be light billowing forth, literally permeating out of his entire face.
Nie widziałem jej rysów, gdyż emanujące światło było wielokrotnie jaśniejsze niż jakiekolwiek, które dotychczas widziałem i dosłownie biło z jego twarzy.
You couldn't see the features of his face because the light was 7 to 10 times brighter than all the light I'd seen, and it was literally emanating forth from his face.
Zbliżyłem się o kilka kroków.
I began walking closer towards him.
Chciałem zobaczyć, jaki jest Bóg.
I wondered, oh, I know who God is.
Moja twarz znalazła się w obrębie jasności, która jednak nie raziła.
As I got within a few feet of his presence, I began to place my face into the light.
Przysunąłem głowę, mając nadzieję, że zobaczę wyraźniej.
And inhurts your eyes, it was like you could look into it. As I placed my face closer in his face, hoping I'd break through that veil.
Nagle on się poruszył i ujrzałem przejście, jakby okno lub drzwi do wieczności.
As my face did, he suddenly moved. I saw an open, like a window into eternity or a door into eternity.
Zobaczyłem przez nie otwartą przeze mnie nową ziemię. Tak jakbym stał na progu wieczności, mając jej przebłysk.
As I looked through this, I could see an entire new earth.
Z trawy emanowało światło i życie.
It was like I was standing on the threshold of eternity and I was getting a glimpse of it.
Widziałem kwiaty i pola. Wiedziałem, że gdybym stanął na trawie, nie zniszczyłbym jej.
As I'm looking, I can see grass with the same light and life emanating forth from it.
Promieniowała barwami, energią i życiem.
I can see flowers, fields. I knew if I stepped on the grass, it would not damage it.
Cudownie było zobaczyć rzekę o kryształowo czystym nurcie.
Color and the energy and life emanating from it. It was amazing. I see a river or a crystal clear stream, trees along its banks, rolling hills to the I look out to my right, mountains in the distance, crystal clear.
Drzewa wzdłuż brzegów oraz wzgórza. W oddali zobaczyłem górę.
I'm standing there.
Niebieskie, całkowicie czyste niebo.
As I'm looking, I know that I belong here.
Stałem tam i myślałem, raj. Gdy tak patrzyłem, wiedziałem, że tu przynależę.
It's like I knew I'd been created by God.
Byłem przekonany, że Bóg mnie stworzył do życia właśnie tutaj.
Why wasn't I born here in the first place?
Pomyślałem, czemu się tu nie urodziłem, dlaczego urodziłem się na ziemi.
Why was I born on this earth? I knew I'd come home.
Wiedziałem, że dotarłem do domu.
I knew I'd traveled the world looking for that paradise.
Wiedziałem, że podróżowałem po świecie szukając tego raju, a on był tu, przede mną.
And here it was.
Westchnąłem. Jestem w domu.
As I started to move in, his presence came right back in front of me and blocked the way.
Zacząłem iść w tamtym kierunku, a wtedy on znowu pojawił się przede mną i zasłonił przejście.
He asked me this question, yeah, now that you've seen, do you wish to go in or do you wish to return?
Zapytał, Jan, teraz, gdy już to zobaczyłeś, czy chcesz wejść, czy powrócić?
God,
Boże,
I'm not married.
nie jestem żonaty.
I've got no children.
Nie mam dzieci.
There's nothing for me to return back.
Nie mam do czego wracać.
I don't want to go back.
Nie chcę wracać.
As I looked back, to my amazement, God showed me one thing.
Odwróciłem się. Ku mojemu zaskoczeniu Bóg pokazał mi jedną osobę, która mnie kochała.
The moment I saw my mother
Ujrzałem moją matkę i zapłakałem.
directly behind me, I wept. I thought I've been lied to God, but there is someone who loves me.
Zawstydziłem się, że skłamałem Bogu, gdyż jest ktoś, kto mnie kocha.
I thought, if I'm dead, actually happened, and then I step through into paradise, into the presence of God.
Pomyślałem, że jeśli nie wrócę i pójdę do raju, do Boga, to moja droga matka nigdy się nie dowie, że jej syn, poganin, modlił się w karetce, żałował za grzechy, oddał życie Bogu, a Bóg pochwycił go do raju.
Will my dear mother have any idea that her heathenistic son prayed in an ambulance, repented of his sins, gave his life to and God heard this young man and caught him up into paradise? I thought my mother will think I still went to hell.
Matka uważałaby, że poszedłem do piekła.
I thought she'd get a telegram or a telex saying her son died last night, July from ship night, in a box or a jar of ashes.
Wyobraziłem sobie, jak otrzymuję telegram mówiący o tym, że jej syn umarł poprzedniej nocy.
I thought if that happens, it could destroy her.
Takie wydarzenie mogłoby ją zniszczyć.
She suffered so much, she's lost her family.
Już tyle cierpienia.
And I thought, now how selfish it would be for me to step through and leave my mother to bury me thinking I went to hell.
Straciła swoją rodzinę. Zrozumiałem, jak egoistyczne byłoby z mojej strony pozostać tam i zostawić matkę z przekonaniem, że poszedłem do piekła.
I want to go back.
Chcę wrócić.
I was instantaneously back in my physical in a hospital with a doctor that had been working on me, holding my right foot in the air with a sharp instrument like a scalpel or a knife, prodding the base of my foot.
Natychmiast znalazłem się w moim fizycznym ciele w szpitalu, a lekarz coś ze mną robił, trzymając w górze moją prawą stopę i czymś ostrym jak skalpel kłuł jej spodnią część.
I could feel nothing, prodding it like.
Nic nie czułem, a on ją kłuł jak martwy kawał mięsa.
Pielęgniarki.
I hear the voice of God interrupt my thought, and he said this, "Son, I've just given your life back."
Głos Boga przerwał moje myśli. Synu, właśnie przywróciłem ci życie.
What? I've just seen God. What's happening here?
Cudownie było zobaczyć Boga.
I felt an amazing power go through me.
Co tu się stało? Czułem wspaniałą moc przechodzącą przeze mnie.
It was like I felt a low voltage of electricity. I felt my entire body starting to feel again.
To było jak niskie napięcie elektryczne. Moje ciało odzyskiwało czucie i w ciągu kilku godzin byłem całkowicie uzdrowiony.
And within a few hours, I was... I said, God, what have I become?
Zapytałem, Boże, kim ja się stałem?
He said, you're a reborn.
Odpowiedział, jesteś narodzonym na nowo chrześcijaninem.